Jeśli chodzi o mnie, nie smażę nic.
Słuchaj, mnie się wydaje, że ona smaży.
A ona po prostu może coś gdzieś tam poczuła w jakimś momencie, że to, czego nie dostawała swojego chłopaka, może dostawała takie wsparcie, ale to było wszystko w celach zawsze koleżeńskich, przyjacielskich, wspierania.
Mhm.
Nie wiem, no, nie ukrywam, że zawsze miałem do niej, że chciałem jej pomóc, wesprzeć
Mhm. Ale zobacz, ale ty masz taką relację z Malwiną, a ja mam
i tyle. Ale mentalnie ona nie jest w ogóle w moim typie, wiesz, jest atrakcyjną dziewczyną dla mnie, ale mentalnie to nie mógłbym z nią być.
ale ja mam to samo z Martyną.
To nie jest... Dużo rzeczy nas różni, których
Tylko że Malwina jest zupełnie inna.
jest inna od pozostałych dziewczyn. I to jest to, że ten Bartuś sam mówił, że to jest taka, wiesz, ludzie może tego nie widzą, może to ona się blokuje w otoczeniu, mówi jak Pinokio, który został wystrugany z drewna i nie wie w ogóle, jak się składa słowa, ale poza tym, jak nie ma tej relacji, że wszyscy muszą Malwiny słuchać, ona jak już rozmawia ze mną, z tobą, to już wtedy jedzie, opowiada swoje opowieści, ile przeżyła przez życie i jej teksty.
Tak. Mhm. Mhm.
I tak jak ona powiedziała, że jak wstała rano, jak mnie nie było, jak byłem zeser tutaj, to że ona po prostu była sparaliżowana, że ona nie ma w ogóle z kim pogadać nawet.
Mhm.
Że ona nie potrafi ani z Martyną, ani z Sandrą. Że to nie jest w ogóle jej pułap.
Tak, że to nie jest jej wibracja.
No nie.
Każdy, kto był w jakiejkolwiek tutaj parze, się z kimś dobrze dogadywał, to nikt nie miał z tym problemu, a ja się wreszcie z tobą dobrze dogaduję i się dobrze przy tobie czuję i po prostu z tobą spędzam czas, bo po prostu mamy podobne potrzeby, tak jak każdy inny w tym programie, jest z tego problem.
Mhm. Tak.
Ja się muszę z tego tłumaczyć.
Tak.
Ja się muszę tłumaczyć z tego, że ja z tobą siedzę na kanapie i z tego, że z tobą idę siku i że z tobą, nie wiem, się maluję, czy idę na molo zjeść. A jak każdy inny to robi w parze, to nikt się z tego nie tłumaczy. Ja pierdzielę.
Masakra, co?
Ale że Malwina się tak
Tak jak wczoraj mówię, Baśka, dobrze, ty przestałeś myśleć. Jak ona nie myśli, to jest lepiej. Ja pierdolę.
Z jednej strony mówi, że ona w ogóle tego nie bierze do siebie,
A z drugiej strony bierze i myśli, o Jezu, mam opinię, moja matka, to, tamto, fagas.
ona to chłonie jak tampon.
Mówi, że o fagasie w ogóle nie myśli, ma go w dupie, a potem mówi, a może bo ten fagas i tamto.
To po chuj leży z tobą w jednym łóżku.
No i to był błąd nas oboje i to przyznaję, nie będę na nikogo zwalał, bo tak nie, no.
Cieszę się, że to mówisz.
No tak, i to mówię Messer i mówię sam sobie.
Mhm.